Witajcie, z tej strony AltumPolska. Kolejne drzwi dierre nagrywam, ale z małą zmianą. Jak widzicie, zamek już jest centralny usunięty, ale tym razem wkładamy nie chipiera, tylko motturę. No to jest, Mottura twierdzi, że jest firmą znacząco lepsz, lepszą, a nawet uważają, że są najlepszą firmą na rynku włoskim. No faktem jest, że we Włoszech mają z siedemdziesiąt procent rynku albo więcej, tak? I e, teraz ten zamek e, charakteryzuje się tym, że ma blokadę. Tu jest inaczej troszkę wkładka montowana e, w tym zamku. Przykręca się ją tutaj śrubą, jeśli się nie mylę, tą dolną e, blokuje i dlatego tam widać, o, o, wypada tam taki element, który blokuje wkładkę. On wchodzi, tam bolec wchodzi w otwór, gdzie normalnie śrubą kontrujemy wkładkę. Natomiast e, ten zamek, jak tu się przeczyta, no ma dodatkową funkcję, dlatego że on się blokuje przy próbie wyłamania wkładki, czyli teoretycznie możecie taki zamek mottury montować bez rozety antywłamaniowej, czego oczywiście nie polecamy, raczej, raczej lepiej jest zamontować z rozetą antywłamaniową, jest to, jest to lepsze, znacząco lepsze ym, zabezpieczenie. Ale gdyby ktoś, nie daj Boże, sforsował rozetę antywłamaniową, to tutaj ten zamek mottury się zablokuje. Tylko przy montażu trzeba bezwzględnie pilnować tego, żeby nie wyjąć wkładki przy wysuniętych ryglach tych, bo wtedy blokada spadnie i jesteśmy no, w tak zwanym tyłku. Także tego trzeba pilnować. No i teraz będziemy zakładać tą motturę. Później pokażę Wam dalej, jak ładnie ona pasuje dokładnie jeden do jednego, bo to jest zamiennik dokładnie mottury do drzwi dierre. Także my go sobie tutaj za chwilkę o, wpasujemy w ten otwór elegancko i później tylko cięgna trzeba założyć. No i dobra, i teraz mamy zamontowany ten y, zamek mottury. Ym, nie ma konieczności odkręcania tego, jak ktoś chce, można, można to odkręcić, bo to jest normalnie na nakrętce tam. Y, tutaj też ładnie nam, nam się to wszystko dopasowało. No i jedyna zmiana jest taka, że trzeba dodatkowo otwór tu od czoła zrobić, no bo tu jest ta śrubka do przykręcania wkładki tym mechanizmem tam w środku. Mam nadzieję, że go widać, chyba go widać. Więc tu troszkę inaczej. Mhm. Nie ma szczególnie czego, czego innego pokazywać, no bo to, to wchodzi jeden do jednego. Ta mottura bardzo ładnie, także Tak samo będzie dobrze działać, jak i te zamki, które zwykle sprzedajemy. Aha, tu jest jeszcze taka informacyjnie, tu jest miejsce, gdzie się zmienia kierunek falki. Gdyby ktoś był zainteresowany tym zamkiem, on jest u nas na stronie. Pod filmem będzie link do, do konkretnie tego, tej mottury. I tutaj można, tu się chyba bodajże wciska taki, taki element metalowy i można wtedy obrócić kierunek falki. No dobra, składamy dalej i później Wam już tylko na samym końcu pokażemy, jak tutaj jest z tym dokręcaniem tej wkładki jeszcze. Dobra, no i mamy już e, zamontowane. E, tutaj o, tak wygląda ten otworek na, do przekręcenia wkładki, no ale dzięki temu też tylko e, tak naprawdę trzeba to odkręcić, żeby wyciągnąć wkładkę. No oczywiście zdejmowałbym też ten szyldzik na wszelki wypadek, ale o, jest wszystko. Tutaj język klamki jest dość wysoki. Zobaczcie, jak, się, jak fajnie się zamyka. Bardzo wszystko łagodnie tutaj chodzi. No i zamek elegancko działa z jednej, z drugiej strony, także mottura, to już któryś raz zakładamy motturę, ale dość rzadko, no bo ona jest raczej droższym zamkiem. Ale tak jak mówię, ma dodatkowy, dodatkowe zabezpieczenie przed wyrwaniem wkładki, więc zawsze to, to coś daje. Tutaj zamontowaliśmy też bardzo dobrą wkładkę dormakaba. Nie pamiętam tylko, który, który model, no Penta z crossem jeszcze, tak? Czyli w zasadzie najlepszą z dormakaba, jaka, jaka jest. Bardzo dobre zabezpieczenie. Polecamy również nasze realizacje. Jeżeli będziecie zainteresowani, to oczywiście proszę dzwonić, pisać do nas na maila i będziemy działać. Dziękuję bardzo.